Zwłaszcza, że kiedy już dołączyłem do tutaj, znaczy przeszedłem do game devu, to zobaczyłem, jakie to jest trudne tak naprawdę, nie? Więc wiesz, jakby my też mamy teraz łatwiejszą sytuację, bo jest i giełda, powiedzmy, nie wiem, jest taka zajawka na gaming i są pieniądze, a Piotrek, wiesz, z Blooberem startował w czasie, kiedy tego wszystkiego nie było, więc zbudowanie w tamtym czasie zespołu z niczego, no to jest super osiągnięcie.
To jest duże wyzwanie.
Natomiast oczywiście oni mieli swoją historię, która, no Piotrek się, wiesz, jakby mówiąc za niego, on nie ukrywa tego, jak było, tak? I on jest dumny z tego, jak z tego udało się wyjść do miejsca, w którym są teraz, więc jakby to jest inspirujące dla mnie. Ale tak, no byłem takim, no może nie hejterem, tylko po prostu mówiłem, że no ja nie wierzę za bardzo w tego Bloobera, po czym no dostałem propozycję pracy i pomyślałem, dobra, ja i tak generalnie nie mam nic, żadnego planu na siebie, pojadę tam i pamiętam, że parę osób mówiło mi, że to jest bardzo zła decyzja i mi odradzało. No i po latach powiedzieli, słuchaj, nie mieliśmy prawa wiedzieć, że to będzie tak dobre, nie? I fajnie, że tam poszedłem.
Czyli koledzy dziennikarze, tak?
Znaczy ty żeś... Koledzy dziennikarze, tak,
Przyznali <laughs> marzący już o
Nie
do
pracy w game devie.
tylko, nie tylko.
Bloobera, do Bloobera.
<laughs> Nie, nie jedź tam, nie jedź tam. Po kilku latach chcemy też wejść w game dev.
Znaczy, wiesz co, ale... Bo to jest który rok? To jest 2014? Coś 15.
15.
No to już był moment, ale to już jest moment po pierwszych layerach, o ile pamiętam, prawda?
Sam początek 2015. Nie, pełna wersja wyszła w 2016, a jeszcze wcześniej wyobraź sobie, że ta gra była, bo to mało osób pamięta, mam wrażenie, ona była w Early Accessie.
Okej.
Wiecie, to jakby horror singleplayerowy był w Early Accessie, to jakiś absurd totalny.
Mhm.
I to też był jeden z szalonych pomysłów Piotra, który totalnie wypalił. Nie?